Mam czterdzieści dziewięć lat, nie wiem, kiedy to minęło. <laughs> E, zajmuję się prywatnym biznesem od lat około dwudziestu. Od paru miesięcy dokuczał mi łokieć tenisisty. No to jest taka dosyć przykra dolegliwość. W ciągu, w ciągu trzech, trzech, czterech miesięcy to się tylko nasilało. Stosowałem różne środki. To były maści przeciwbólowe, jakieś tabletki również przeciwbólowe. Nagrzewanie, oziębianie. Problem tylko się narastał. Tylko narastał. W pewnym momencie stwierdziłem, że skoro jest taka okazja czegoś nowego spróbować, no to warto. Pojechałem na spotkanie razem z kilkoma osobami. Tam dowiedziałem się właśnie o urządzeniu i już podczas tak naprawdę próbnego zabiegu poczułem pewne, pewne działanie. Nie było to działanie przeciwbólowe jeszcze, ale widziałem, że coś, coś w tej stronie, która była e, zaatakowana, e, coś zaczęło się dziać. Zdecydowałem się tak naprawdę od razu na urządzenie i powiem, że nie żałuję, dlatego że w ciągu trzech tygodni od momentu, kiedy zacząłem używać, to, z czym wcześniej w ciągu kilku miesięcy nie dawałem sobie rady, problem tylko narastał, to ten sam problem zaczął spadać, zaczął się rozwiązywać. Dolegliwości bólowe, które miałem, zredukowały się po trzech tygodniach. Jeżeli można ból oceniać w skali jakiejś, no to około siedemdziesiąt procent. Dalsze dwa tygodnie używania urządzenia i dolegliwości tak naprawdę zniknęły całkiem. Moja znajoma, która mm, zakupiła urządzenie, starsza pani, e, dzięki, dzięki urządzeniu powiedziała, że mogła odstawić laskę. Dla niej dużym problemem było na przykład pójście do sklepu po zakupy. Musiała, mieszka, mieszka w bloku na trzecim piętrze, bez windy. E, musiała często prosić sąsiadów, żeby zrobili jej zakupy. I powiedziała mi po trzech tygodniach używania urządzenia, że dzięki temu, że się dowiedziała o tym, może sama iść po zakupy. Dla tej pani to na pewno jest coś wielkiego.